Dobra, co robimy?
Do innego.
Gramy w Minecraft.
Gorsze niż...
Czemu podjebał mi ktoś kawałek drewienka? Czemu to byłeś ty? Ale począteczki, ja pierdolę.
Ja pierdolę. Ty.
Ekopa pamienia.
Czego kurwa? Wypierdalaj stąd. A ty...
Jak?
Ej, ma ktoś...
No?
Yy... Kable?
E, coś mnie bije.
Coś go bije. Nie, jagódki znów kurwa go biły.
No.
A to...
Depem chwasty.
Tu!
Ja pierdolę.
Dawaj, jagoda. Ty.
Idziemy tam.
Tam jest chujnia.
Idziemy tam dalej, co chyba?
No tutaj chodźcie.
Ciężka noc.
Co sobie nogi połamali?
Gdzie jedziemy?
A.
Nie, dobra, budki spamy stąd po prostu.
Nie dalej, dobra.
Łódkami się szybciej biega? A łódki?
Jakie buty?
<laughs> Dobra, nie.
Weź mi zrób łódkę, bo ja nie znam kombinacji.
Coś? O, dobra, jadę.
Nie, ja nie mam drewna.
Z... Ja jadę z panusiem.
Ja mam
Chodź bomba,
Ej,
drewno, ładnie.
dawaj.
Nara.
poczekajcie na mnie, bo już tam...
Dobra, czekamy na niego.
Łódki są dwuosobowe, sorry. <laughs>
<laughs> Co jest? Strzela w nas.
Pa, jest niedźwiedź.
Weźcie.
Gdzie?
Miś polarny.
Walimy go na łeb. Dawaj, spotyka go. On bije?
No chyba jo, chyba mocno nawet.
<laughs> Dawaj, przekonamy się.
Dobra, weź mnie tam wysać.
I co, to wy...
What?
Nie, nie, on się tylko droczy, on cię nie chce uderzyć. Kurwa, połowę H P mi zdjął!
Ej, patrzcie, jakiś debil nam usiadł.
Ty, albo kurwa.
Eo, co mnie bije?
Kurwa, nie śmiej się!
Wow.
Ja, a co z tym małym?
Wolny biom.
Bierzemy go?
No jo.
<laughs>
No.
<laughs> Ale przygoda, ja...
Dobrze, że nie we...
Sea of Thieves, kurwa, na,
W lewo?
<laughs> Ja, dawaj.
na modach. Gdzie idziemy? Gdzie my chcemy lecieć?
Dawaj, abo...
Tu?
Abort.
Ma ktoś kulę armatnie?
Ej, wiecie, że shiftem szybciej płyniecie?
Essa.
Pa.
Da, bez kitu. <laughs>
Konefą.
Kurwa, jak to się je?
Coś mnie gryzł. Spotkałem kurwa, i mnie zabili prawie.
O, o.
Nie wiem, się tam zapaliło.
O kurwa. Nie, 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 nie. Nie się tu biło.
O kur...
<laughs>
O, o tak, o tak, tu zostajemy.
Coś jest.
Amnezję masz,
Skiba jesteś?
Co?
kurwa, ma itemku.
Chcesz coś zobaczyć zaraz?
No.
Będziesz musiał stać w odpowiednim miejscu.
Dobra, tylko nie zabije mnie to?
Nie.
Uh.
Chodź. Stań tu. Tu gdzie?
A,
How can you?
przecież to widzę, k***a.
<laughs> Ale debil.
<laughs> Nie jestem głupi. Chciałeś mnie zbambuzlować.
Ja pierdolę, powołanie.
Nie będę mówił z czym.
O!
Au! <laughs> Kurwa.
Co to było?
<laughs> Ja pierdolę.
Dupsko mi zajęło.
Kurwa.
Mam tutaj kolegę zielonego. Chcecie go do domku?
A gdzie jesteś?
No jak to, jak?
On jest zielony i wygląda jak k***s.
<laughs> Możliwe.
Tak.
Ile tu jest psów? Ty, są, bez kitu.
Tak, tak.
Ty, a ty co się gapisz? Kurwa, coś... <laughs>
Kurwa.
Ale wy kurwa ty. O kurwa!
Nie. Nie.
<laughs> Słyszałem.
Ty, Enderman. Klepiemy go?
Dawaj go, no oczywiście kurwa, że tak. Na pyrę go.
O.
Z tą wodą, walisz go kurwa z bomby.
Microphone muted.
Długo mieć.
Ty, problem jest, kurwa. Weźcie, pomóżcie, kurwa.
Co? A gdzie on jest?
Ty, bo ja mam mało hapsów, a...
Nie wiem, ale chyba się odczepił, <laughs> jak wyszedłem. O!
Umie ktoś robić zupę? Co na nią potrzeba?
Bierzesz bulion Knorr, grzyby.
Że nie może.
I wodę.
Zalewasz zupkę chińską wodą i masz.
Ryby.
<laughs> Cza, czy potrzebujesz czaj?
Ej, pali się! Pali tu się coś.
Co jest, kur...
Gdzie wy jesteście do chuja?
Las się pali.
Lawa!
Ty no nie ma.
Kurwa, tam jest.
U B, dlaczego ona o, tu jest?
Kurwa, przepraszam, myślałem, że mi nie wyjdzie. Zupki chińskie, kurwa, tylko będziemy jeść.
Ale
<laughs>
parkour, parkour.
Grzybole.
No i
Opierdolimy tego grzyba. <laughs> Tak grzybowo, kurwa, jest od początku gry, że nie wiem.
Ej.
O kurwa, małe zombie, ja pier...
Ja.
Goni cię tak.
Kurwa, jak to mnie goni?
Ja jak to puszczę?
I dwadzieścia murów.
Goni mnie!
Idziemy?
Wysokie góry. Umieram! Ale la, ale la.
Ale la, ale la.
To chyba...
O, no to nieźle, kurwa.
O.
Ale dostał strefę na ryj!
Odlagowało mnie i kurwa tylko szedł tu, tu, tu.
<laughs> Ja, ja te, ja te.
<laughs> Może to był jakiś ten szkielet z perkiem, co kurwa zatrzymuje czas i takiego kombosa zajęł.
Co ty pierdolisz?
<laughs>
Ła, zostałem nogę.
No.
<laughs> Mu, mu pomogli.
Kurwa, mało H P.
O!
Koza.
Koza, pa.
Gdzie koza? Poka kozę.
Pa, jak ona ci da wy kurwa!
<laughs> Jest koza! Ej, ona pije, czy co?
To jak ona ci jebie, to cię pierdoli na kilka kratek.
Niemożliwe to jest.
No tak jest, nie widziałeś filmiku?
Nie, pokaż. Nie pokaż!
Nie, no sobie nie pokażę.
Pokaż, kur... Mam pół H P! No daj coś teraz do jedzenia. Daj, daj mi czerwone grzyby.
No właśnie miałem ostatnio chińską.
<laughs> Daj mi czerwone... <laughs> Czerwone grzyby mi daj.
Postaw workbench.
Dobrze. Jak pójdziesz do kozy i ciebie do góry, to postawię.
Gdzie ona jest?
Bo jest tu krowa?
O kurwa.
<laughs> Dobra, masz. Role się odwróciły. Ej, kur...
Ale akcja to była.
A ja, ja tylko sobie układam sobie miskę, kurwa, żeby sobie zupkę zrobić i słyszę, o kurwa i...
Po, podanko.
Poryczałem się. Uff, nagra.
Dobra, bynajmniej godny nie jestem.
Stonks. Ma, ma ktoś czerwone grzybki dużo?
O, dzięki.
Ja mam.
O.
To dasz mi czerwone?
Dzięki.
Tak z dwa, trzy.
Jak podejdziesz i dasz buziaka tamtym dwóm ogórasom.
O.
No dobra, mus to mózg. No daj buziaka.